Szczęść Boże! Dlaczego maj jest miesiącem maryjnym? Wybór Maryi jako patronki tego miesiąca wynika z roli, jaką odegrała ona w historii zbawienia, w życiu Jezusa, a także z wiosennego charakteru tego miesiąca. Miesiąc, kiedy wszystko budzi się do życia, kiedy kwiaty tak pięknie kwitną. Miesiąc, w którym Jezus pokonał śmierć i daje nowe życie. Kiedy wszystko budzi się do życia, Maryja jawi się jako ta, która przyniosła dawcę prawdziwego i wiecznego życia, Jezusa, który mówi o sobie, że jest drogą, prawdą i życiem. Litania loretańska, którą w tych dniach śpiewamy w kościołach, w kapliczkach, w naszych domach rodzinnych, opowiada o roli Maryi, najpierw o jej tytułach, takich jak Boża Rodzicielka, Panna nad Pannami, a także o jej roli w historii zbawienia, kiedy litania nazywa ją Arką Przymierza, Wieżą Dawidową. Wreszcie mówi o jej chwale jako błogosławionej świętej w niebie, o królowej aniołów, królowej apostołów, królowie, królowej wszystkich świętych. Maryja, która wstawia się za nami, jest naszą orędowniczką u Boga. I tutaj pamiętajmy, Maryja jest orędowniczką, a nie tak jak niektórzy może by chcieli, bo tak dają wyraz swojej pobożności, jest czwartą osobą Trójcy Świętej. Jest orędowniczką i zawsze wypełnia ten testament, który przekazała nam w, w czasie cudów Kanie Galilejskiej. Zróbcie wszystko, cokolwiek mój Syn wam powie. Ona nigdy nie zasłania Jezusa, ale zawsze wskazuje na Niego. Maryja jest pokorną służebnicą Bożego Słowa, dlatego ona jako pierwsza z ludzi osiągnęła tą palmę zwycięstwa i z ciałem i duszą raduje się chwale świętych i błogosławionych w niebie. Jak więc zatem mamy się zwracać do Maryi? Tak jak dziecko zwraca się do mamy i mama jest dla dziecka tą najpiękniejszą, najcudowniejszą królową na ziemi. Tak dla nas Maryja jest mamą, którą otrzymaliśmy od Jezusa w testamencie z krzyża. Maryja niech nie odbiera od nas czci równej Bogu, ale oddajmy jej cześć jako mamie, która jest nam gotowa zawsze nieustannie pomagać.